Siemanko, dzisiaj troszkę luźniejszy odcinek, mianowicie Szalony Pluton z Kamilem i Pawianem. Jutro natomiast na moim kanale pojawi się filmik, w którym omówię czołg K P Z zero siedem R H. Widziałem, że dużo osób pisało komentarze typu, co sądzę na temat tego pojazdu. Podejrzewam, że jest to spowodowane tym, że ten czołg po prostu jest w sklepie premium. Także jutro około godziny dziesiątej, jedenastej taki filmik się pojawi. I to by było na tyle, miłego oglądania.
Ewentualnie K jeden i się bronimy tam.
Nie, chyba nie dojedziemy.
Wierzchołek drzewa Leopard i E cztery.
Chociaż
No co?
Piękna sprawa.
możemy spróbować. Próbujemy to, Paweł?
Znaczy, na... nie, jedziemy zerówkę, bo na, na zerówce możemy spotkać się z jakimś taranem fajnym.
Twoja decyzja. Dobra.
Ale nie skracamy chyba. Czy skracamy?
Nie, chyba nie. Nie, nie, nie. Linią krzaków.
Nie mają lighta żadnego. Skracamy.
No dobra.
Mieliśmy nie skracać.
Skracamy.
Ale potem Paweł powiedział, że skracałem, bo nie ma lighta.
A, dobra.
Oj, uwaga, bo to może nas wybić z toru. Ten fundament. Mam spota.
No jedź. Jest siedemdziesiąt na godzinę.
Ty jeszcze nie wiesz.
O kurde. <laughs> Ej, startowego za tysiąc pięćset. Dawaj w Leoparda!
Mamy <laughs> po pestce i lecimy dalej.
Ja w Ryśka strzeliłem. Dawaj, dawaj, dawaj.
Jadę. Co to jest za bitwa?
To był najtwardszy zawodnik, którego mogliśmy trafić. O kurczę. Ej, tego tylu, tyle tego tu nie miało być.
No ja cię zostawiam chyba, Paweł.
Okej.
Nie no, no pomogę, ale...
Nie no, ciężko będzie.
Jeszcze żyje.
O.
Ten T pięćdziesiąt pięć strzela z hitów. Dobra, przebił.
No.
Ok. Ale dacie sobie radę.
Kurde, ale ty stanowałeś go za tysiąc pięćset?
Eee,
Nie, Paweł chyba strzelił.
tysiąc czterysta siedemdziesiąt.
No, plus strzelił ktoś.
No tysiąc czterysta siedemdziesiąt.
A on ci dał tysiąc tarana.
On mi dał
Tysiąc, no.
tysiąc dwanaście. Nie był to najlepszy deal świata, ale wydaje mi się, że dwa sześć osiem nie spotka takiej bitwy w swoim życiu już nigdy.
No.
Oj, sorry.
No, spoko.
Na swój sposób była ona unikalna.
Dobra, ja spróbuję zebrać coś i...
dwieście sześćdziesiąt nie byłaby lepsza pod tarany?
Nie.
Nie, bo jest dużo lżejsza.
Lżejsza.
Zbiorę to strefa. Albo nie zbiorę? Nie. Spadam.
Ja nie.
Mam.
siedemset cztery na biciu.
On tyłem.
Rysiek, możesz od konka dostać, no.
Conqueror też jest trój.
Mhm.
A nie patrzę się na razie.
Skończy siedemset cztery.
Patrzy się Conqueror na nas, ale się nie patrzy.
Nie no, był kran przecież w wierzchołku.
A i w co on strzela?
Wy bez spota jesteście.
No, my dopiero teraz spota dostaliśmy, Kamil.
Ja nie mam. No,
No, to ja miałem. Czyli dopiero teraz dostałem.
no kran był dwa albo trzy miesiące temu chyba.
No. Już teraz jest w przepustce. Wszystko jest w mieście. Nie, Leopard jest na K jeden.
Mhm.
Siema, witam, witam.
Nie wiem, czy I Z cztery mniej by mnie staranował niż wariat chyba.
No też mi się tak wydaje.
<laughs> Jak ty mnie dobrze znasz. Tarata.
No i V K B jeszcze by mógł mnie bardziej staranować. A tak to wszystko inne by zginęło na taran w tym miejscu.
sto czterdzieści wpisów. Siema, siema, witam, witam. Ale bitewka.
Jeśli bym widział randomowe niki albo C C-ków, no to
Miasto? O kurde. Nie wiem, czy te szturmy, jak gramy takie plutony, w sensie jak gramy takimi czołgami, to te szturmy są chyba useless trochę. Chyba. Tak mi się wydaje.
nie mają nic twardego.
No.
Ja nie mam pojęcia, jak tu się gra, gdzie tu przeciwnicy wyjeżdżają i tak dalej.
Ja też.
Dobra, tu na tym narożniku.
A, aplikujemy to?
No.
No to możemy stanąć na proxy. Jak będzie ktoś tu na blisko, to wyjeżdżamy i...
No, no, no.
No i to git.
Byłem na przeglądzie, nie.
Manticora? Nie. Ten, że będzie jechała dalej. Powinniśmy naokoło tu jechać.
Możliwe. Ale nikt nie podjedzie, bo Foza to zaświeci.
Nie, ono nas nie zaświeci.
Kran.
Kran.
Kurde.
<laughs> No i właśnie. I to jest, i to było skillowe, widzowie. To było skillowe, jak coś.
Raczej nikogo tu nie ma jeszcze. Bo drzewko nie jest złamane.
No, chyba nikt się nie wychyli.
Możemy stać tu na tym nasypie, w krana dać bombę i kapować. No ta mapa jest tak chora po zmianach. Tak łatwo się tu atakuje przez tego kapa.
No a wcześniej bardzo łatwo się broniło.
Minus jeden. Minus dwa.
Sorry, że tam wjechałem komuś. Ale nie trafiłem i tak.
Minus trzy. No dobra, teraz jak on się spikuje, to... Teraz jak on spikuje, to my we trójkę możemy dać mu bombę i tyle.
No. No i cyk.
dwa siedem siedem wyjeżdża. Po waszej lewej.
Zapraszam. On strzela w kogoś innego.
Kran.
Kran. Oj, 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 niedobrze.
Kurde. O P kran kapa.
Lekarstwo na krany. T F, T F.
Ty, on nie trafił dwa razy.
A.
Ja, ja jadę chyba po dwa siedem siedem.
Mhm.
Arta. Uuu, la, la.
No to lekarstwo na lodówy. No, Pawian jest cycekiem. Widać, jak mu wyjeżdżają bokiem. Przecież.
<laughs>
Centurion.
Entek.
On strzelił.
Bokiem.
Arta. Dobra, snapa daje. W sam środek czołgu. I teraz sobie wyobraźcie, ile razy taka lodówka dała wam takie przebicie. No.
Dałem w gar.
And I know, Alex. Alex,
Skapować to?
Nie.
imagine that
Nie wyjedziesz już.
To...
ninety percent of F V four oh oh five enjoyers
Co, ja nie wyjadę? <laughs>
Wyjechał, dał tysiąc osiemset, zginął.
shoot like this and pen you in, in Copula when you play Chief.
I tak skapują.
It's shit.
Nie dałem. Za sekundkę wracam.
No to się tak łatwo kapuje.
Wracam. Czekam, aż mi ktoś toga wyśle.
Uuu.
E, e, z jaki masz pomysł?
Ja bym zrobił coś takiego nietypowego.
No.
I na przykład sobie pojechał tutaj i przeskoczył w to, co będzie jechał tu. Ale nie wiem, czy to wyjdzie.
Zginiesz. Ja myślę, dobrym pomysłem byłoby przejechanie torami. Co sądzisz?
Torami? A, no dobra, może być.
No, że torami jedziesz, od razu wjeżdżasz tam ten, ten pierwszy wał.
Pelus, weź time auto zrób. No, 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 wiem, wiem.
Bo jak tu pojedziesz, to tu będziesz git, ale jak tu przejedziesz na to D dwa, to, to będziesz otwarty na to, ci co tu będą stać, gdzie nafarmić.
No, to tam będę otwarty. No.
A torami... Mm.
<laughs> Tylko nie zablokujcie się na moście.
Jadę wzdłuż torów.
No jedź, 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 jedź.
Leć w Progetto.
Jesteś pociągiem. Pociągiem śmierci.
Ciuch, ciuch.
Jedź Progetto.
Jadę w Progetto! Ciuch, ciuch! Jadę w dwa siedem siedem!
Jedź dalej.
<laughs> No dobra.
Dawaj, szybka akcja, bomba na banie.
I kończymy balet.
Skończyłem balet.
<laughs> Kończę.
Ja skończyłem, sorry.
Dobra. Le- jedziemy czy nie?
Nie wiem, ja jadę w następnego.
No jedź, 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 jedź.
Koń K D, koń K D.
Ja zbieram.
Po zbiornikach czy po Amoraku bijecie?
Przed siebie. Rozpędzaj maszynę. No to za mało. Ale konia się ciężko trenuje.
Mhm. Ja bym cofnął teraz, uspokoił, uspokoił. Musimy, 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 musimy węgiel,
Cofnął.
Torami.
musimy węgiel dołożyć do tego, do pieca, żeby ten pociąg zaczął jechać.
Piesa.
Także, a, Pawian. Co?
No właśnie, jak ty powiedziałeś cofnął, to ja pod górkę już podjeżdżałem.
Dawaj, torami.
Dobra.
A gdzie wy chcecie jechać, bo tu już nie ma co.
To ram, pociąg!
A, to ja czekam na stacji. <laughs>
A, to ty, kurde, będziemy mieli pasażera na gapę.
No. <laughs> sześćdziesiąt D P.
O, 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 ja jadę. K D.
Strzelił.
Nie staranuję go.
O kurde.
No, <laughs> nie staranuję go. Ja jadę po artę, jadę artę staranować.
A, ja mogę zebrać, to ja zbiorę od niego.
Nie, ja mu dam jeszcze.
On się odwraca.
A, nie dam.
O kurde, tak żem czuł.
Ej, ale wolny ten is jest bez was. Ej, serio, to jest najwolniejszy czołg na świecie teraz. Co, Amoraka dostałeś?
No, ja podpalił mnie.
A. <laughs> Ale Progetto dostał ładnie.
No, szkoda, że nie mam full H P.
No.
Ja tam jeszcze coś mogę po... A nie, ty nie masz hapeków.
Tak, mam, mam, mam chyba.
Dobra. Jadę. Coś jeszcze sam może staranuję.
Okej, sto czterdzieści się na mnie nie patrzy. Patrzcie, to jest I siedem. Oj, dobra. Trafiłem, ale nie przebiłem. No.
Mhm, Link od boku wieży.
On jest jakiś taki szczęśliwy. Co ty dałeś? O!
O.
Dobra, Pawian.
Kolejny amorek na tym streamie.
Pawian, daj boosta.
Już, tylko turbo włączam.
C S-a chyba. A.
Mhm.
Na cztery mnie chce. Nie trafił.
Ebr ma full H P.
Może jeszcze dojadę do ciebie.
No, beczka minus jeden.
E.
Nie.
Dobra,
Ebra gońcie.
Ebra gonimy, Ebra gonimy, dokładnie.
gonię Ebra. To już skracaj chyba przez wodę.
Ej, tym E B R-em weź może też popchnij, co?
No, markowanie toga na sto procent to będzie najdłuższy stream. Najdłuższy nie jest, nie jest wypowiedziany przypadkowo.
Hmm.
Ło, czuję się jak na polskich drogach. Te wyboje tam.
Coś w tym jest. Nie, on tam siedzi.
No torami. Nasz Ebr był na dobicie, on ich jest chyba dalej full.
Powinien być. Nie wiem, czy uda nam się dojechać.
Załaduj hekę, żeby mu go te.
Nie mam właśnie.
No, no, Ebr chyba go kończy.
Jak kończy? Czemu nasz dalej żyje?
No.
Dobra. Wykoleił się pociąg. O!
Teraz ja, nie? Tak.
<laughs> Tak.
Tamto to nie był chyba szturm, tylko atak obrona.
No to szturm.
No to szturm.
A, dobra.
<laughs>
<laughs>
Ze spotkaniówką mi się pomyliło szturm.
Ty jak grasz tego wota pełen, nie wiesz?
Jak? Ja mogę grać wielkie bitwy, ale atak obrona i szturm... Atak obrona i...
Ej, kurde, w tej wielkiej... A w tej wielkiej bitwie są same dziesiąte tiery, nie?
Tak.
Mam nadzieję, że materiał wam się podobał. Trzymajcie się, miłego dnia, pa pa!